Digi Bang Bang, tu Pixel Luk, z zaginionych płyt Selektor. A dziś chciałem wam przedstawić najnowszą płytę DonGuralesko pod tytułem Latające ryby. Jest to wersja preorderowa, ja dostałem ją dzisiaj, a oficjalna premiera w sklepach jest 7 czerwca, czyli w piątek. A to jest wersja preorderowa, czyli wcześniej dostajemy ją. I zobaczmy, co znajduje się w opakowaniu. Oprócz samej płyty mamy wlepki. Pierwsza wlepka wygląda tak. Kolejna tak. I oczywiście wlepki z obecnej płyty. I kolejna wlepeczka. Latające ryby jest to już 10. płyta DonGuralesko solowa. Po ostatniej dobrze przyjętej płycie Miłość, Szmaragd i Krokodyl jest to płyta bardziej o poważnych sprawach, ale równie pewnie fajna. I zobaczmy, co znajduje się, jak się prezentuje ta płyta. Płyta jest wydana w formacie Digilpaka, czyli kartonowego pudełka i z obwolutą oczywiście. Taką mamy obwolutę z autografem Górala. Tak się prezentuje. Sama płyta ma taką fajną grafikę z przodu. I tutaj mamy dodatkową płytę, ale tym zajmiemy się potem. I tu mamy tracklistę. Na trackliście znajduje się 16 utworów. Nie mamy ogólnie żadnych gościnnych gości. I tu mamy taką książeczkę z tekstami do każdej piosenki. I sama płyta prezentuje się tak. Po wyjęciu płyty mamy tak się środek prezentuje, tak tył.
Za szatę graficzną odpowiada Marty Shu. Za produkcję muzyki na tą płytę odpowiada White House i Returnersi. I mamy jeszcze dodatkową płytę. Jest to instrumental latających ryb i prezentuje on się tak. Mamy go zapakowany w kopertę i wygląda on tak. Całą płytę promowały teledyski, czyli Echo, Turoń, Dwudziestka, Latające ryby i Jonasz. Cena tej płyty to 40 zł i wersja, tak, to jest tak zwana wersja deluxe, zawiera dodatkową płytę, podpis Górala, wlepeczki, no i oczywiście kodzik na następny zakup. Kupujcie rap płyty. I to by było na tyle. W tym miesiącu pojawią jeszcze się na kanale unboxingi dwóch dodatkowych płyt, czyli płyty mixtape'u JWP oraz Pocahontas. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć. A ja idę słuchać płyty. Diggy Bang!